Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Dzisiaj idę bardziej na śmieciuchy jak na grzyby, tak powiem. Co prawda mam koszyk, ale już jest buteleczka, widzicie? <laughs> Mam plecak na śmieciuchy. Witam Was serdecznie, witam, pozdrawiam. I tu jeszcze jeden worek jest. Mam rękawice w plecaku, bo mam jeden taki cel dzisiaj też zrobić. To potem zobaczycie, <laughs> co będę robił. <laughs> Muszę tam iść i tam coś zrobić. <clears throat> No i tak będę sobie chodził tutaj takimi ścieżkami. Bardziej będę przyglądał się śmieciuchom, jak to wygląda teraz. Nie liczę na grzyby, bo będę chodził tutaj w takie miejsce, co już tam ludzie chodzili. <laughs> To raczej grzybków nie będzie, bo <laughs> już pozbierali po prostu. Dlatego tylko chcę iść. Tam widzę jakieś coś tam. Tam daleko jakaś butelka jest, będę musiał tam iść. I pozbierać po prostu tak z grubsza po prostu, jak będę widział i będę to zbierał, bo no tak nie może być, żeby po prostu oni tak śmiecili. No. Dlatego troszkę tam pozbieram, bo jak przyjdą potem grzybiarze, zobaczą, że jest czysto, no to może nie wyrzucą nic po prostu, jakiegoś sreberka z kanapek, jakiegoś po napojach, jakieś opakowania. Będą widzieć czysty las, no to nie wyrzucą, tak? To jest normalna reakcja, no ale dlatego <laughs> idę dzisiaj nie na grzyby, tylko <laughs> idę sobie pochodzić i posprzątać troszkę. Także no zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie wyglądać. <laughs> No, także no to zapraszam na seansik <laughs> i lecimy z Areskiem oczywiście. Aresek już tu czeka. <laughs> To widzimy się później. Aresek leży, a my wyciągamy śmieciuchy z koszyka, <laughs> ponieważ mam tu trochę grzybków, powiem wam, i muszę wziąć ten worek, który tu mi wisi, dać go do... No, nie idę dzisiaj w sumie na grzyby, ale jak już coś mam w koszyku, tak, no to wiecie, tu jest taki fajny grzybek, mały, czerwony, zobaczcie, widzicie? No i go zostawiamy, niech se rośnie, tak. Aha. Niech sobie rośnie, ale my musimy zerwać tego. O, uchował mi się po prostu jeden taki. <laughs> Zostawili, patrzcie. Tak chodzą, tak chodzą. Jednak mi tu zostawili. No, miałem ściąć grzyba. <laughs> Ale dobra. No i jeszcze poszukamy, czy tu czegoś nie ma.
Gdzieś tu. Jakiegoś grzybka. Chyba nie ma. I pójdziemy dalej. Za nimi. Nie ma, nie ma. O, tu coś jest. Co to jest? Coś to jest, ale co to jest? Podgrzybek. Proszę, jaki ładny. Super. Jeszcze tu sprawdzimy. Śmieciuchów nie ma. Idziemy dalej. Muszę dzisiaj dojść do jednego miejsca. To jest dla mnie bardzo ważne, żeby to likwidować tam powolutku. Dobra, nie ma nic. Jeszcze tu sprawdzimy, czy nie ma jakiego czerwonego. One tu lubią rosnąć. <laughs> Nie zostawili mi, ale jeden jest. Jednego mi zostawili. Także jest dobrze. No i podgrzybka. <laughs> Dobra, to ja przeładowuję sobie śmieciuchy do worka, no bo grzybki nie mogą mi się tu przewracać. Te śmieciuchy muszę do worka i będę to jakoś nosił. Spróbuję przynajmniej, jak będzie za ciężko, to do plecaka przełożę. <laughs> Ale fajnie, powiem wam. O, muszę ten papier jeszcze wrzucić. Dobra. Znaczy papier, foliok. <laughs> Tak się rozglądam teraz. Wejdziemy w tamtym kierunku. Tam, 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 tam. I tak sobie zbieram śmieciuchy. I tak chodzę, sprawdzam, czy nie ma. I mi zostawili znowu, patrzcie. Ładny. Czerwony. No to co? Bierzemy, no nie? Nie ma się co pierdzielić. Ucięty jest. Do koszyka. O Jezus, tu mam śmieciuchy, zaś muszę to przełożyć. A jeszcze tu przejdziemy się tylko kawałek. Zobaczyć, czy tu jeszcze czegoś nie zostawili. Tu nic nie ma. <laughs> To i tak mam dobrze, że mam parę grzybków już. Się nie spodziewałem, że coś mi zostawią. Ale no, taka kontrola. Zobaczymy jeszcze tu, czy czegoś nie ma. Nie ma. No idziemy dalej śmieciuchy zbierać. Może znowu jakiś grzybek wpadnie. Ha. Tu już nic nie widzę. Dobra. Przekładamy te z koszyka te śmieci i idziemy dalej.
Grzybiarz tam chodzi. Dobra. My przekładamy śmieci <laughs> do woreczka znowu, oczywiście. Musimy przełożyć. Nie mogę mieć w tych grzybkach. Tego jednego grzybka możemy ściąć. Pod grzybek. No może się dużo nie zbiera, <laughs> widzicie. Tak no. Chodzę tu i zbieram za nimi te śmieciuchy. No i zawsze coś się trafi, jakieś pojedyncze grzybki. Może nie za dużo na razie jest, ale no myślę, że dużo nie będzie więcej, <laughs> ale może jeszcze parę wpadnie. Dobra, przekładamy to tutaj do worka i lecimy dalej. Zostań, Ares. To jestem na miejscu. Muszę teraz <laughs> powyciągać z koszyka, znowu poprzekładać. Rękawiczki wyciągnę. I wiecie co? Co muszę zrobić? No wziąć parę tych wężyków leśnych stąd. Pamiętacie je, tak? Pamiętacie, na pewno pamiętacie. Te krótkie gdzieś powciskam jeszcze do worka, tu, do tego. A tu spróbujemy jakoś do ręki poowijać i wyciągnąć na drogę. Tam, gdzie te poprzednie dawałem. Ja wiem, że oni nie biorą, a może już wzięte jest, no nie wiadomo. Ile będę mógł, to wyciągnę. Patrz, jakie one są długie. Spróbuję to wyciągnąć. Teraz przekładamy śmieciuchy, bo tu jest za dużo tych śmieciuchów już. Musimy do worka to poprzekładać, bo szkoda mi tych grzybów, cholera. Może mało, bo wiecie, ja dzisiaj tylko po grzybiarzach chodzę zobaczyć, jak to wygląda ze śmieciuchami i ogólnie czy znajdę jakiegoś grzybka. No to widzicie, znalazłem. <laughs> Ale to jeszcze nie kończę po prostu dzisiaj. Dzisiaj to jeszcze teraz powsadzam, te krótkie też powsadzam do worka i te dłuższe spróbujemy jakoś na rękę poowijać. Jakoś tam dotrzemy do tej drogi tam i zostawimy, tak? No, dobra. No to ja się biorę do roboty. Aresek leży. Mam krótką smycz, zobaczcie. Zapomniałem tej drugiej wziąć, ale to nic. Jakoś mam. Zobaczcie, cały wór. Butelek, śmieci, dziadostwa. Dobra, <laughs> odwrócę się tak. No dobra, co wam będę pokazywał. Patrzcie, ile tego jest. Nie mogę za bardzo tu pchać, bo jak mi się to rozwali, to będzie masakra. Dlatego muszę to jakieś do ręki wziąć. Jedną rękawiczkę wezmę, spróbuję jakąś. Tą rękawiczkę wezmę tam tu. Plecak ubieram. No i spróbujemy zaciągnąć, no nie? Troszkę tych węży leśnych. <laughs> Ja pierdzielę. No, może się uda coś. No i potem jeszcze pójdziemy pospacerować troszkę. No to także, no działamy, no co? Co mamy zrobić? Ach.
Musimy dychnąć chwilę, sobie zrobić pauzę. Coś mi po głowie chodzi. O, bo już się trochę naciągłem. <laughs> Śmieciuchów. Ile to ma metrów w ogóle? Te śmieciuchy. Policzymy? Razem? Patrzcie. Ale chodzi mi coś tam z tyłu głowy. Boże święty. Dobra. To niech będzie raz, dwa, trzy. Takie długie kroki robię. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 metrów. <laughs> Ale siedzi. Patrzcie, ile tego jest, jak to jest daleko. Ja sobie to owijam na rękę <clears throat> i ciągnę to za sobą. I tak powolutku powiem wam, wyciągnę stąd wszystko. A co? Trzeba być, wiecie, konsekwentnym w tym, co się robi. Dobra. No to co, idziemy do koszyka, ładujemy i może już teraz do głównej tam drogi leśnej dojdziemy. Spróbujemy to wyrzucić. Kurde, to mam wszystko w jednej ręce. To psa. <laughs> Dobra, lecimy. Arec leży. To jest ten, co przyniosłem ostatnio, cały wór. Jeszcze go nie wzięli. Zobaczcie, ile tam węży jest. To jest ten dzisiejszy, który przyniosłem. Niech sobie tu leży. Tak. I teraz te węże tutaj je tak poukładałem. Pozwijałem je trochę. I tutaj będę składował. Może w końcu się ktoś zlituje, tak? Z tych, co biorą tu, bo tu było pełno drzewa, tak jak mówiłem wcześniej. Wzięli te drzewo. Tam jeszcze troszkę zostało. Ale tych śmieciuchów nie wzięli, zostawili, nie? A ja im tu będę składał te wszystkie węże, te wszystkie śmieci tu. Zobaczymy, czy w końcu to ktoś się zlituje, bo ja mam daleko do samochodu i tu nie wolno wjeżdżać. Ja bym tu z chęcią przyjechał samochodem, podjechałbym tu, zapakowałbym to, co bym mógł, na dwa razy choćby i bym wywiózł na PSZOK. Ale nie mogę po prostu, bo jak wjadę do lasu, dostanę mandat. No tak to działa, no niestety, no ja nie mogę. Dlatego zostawię im to tu, bo ja nie będę tego targał 3 kilometry. Przecież to jest masakra. Dobra, uciekamy. Idziemy dalej pospacerować. Za grzybiarzami pochodzimy. <laughs> Może jeszcze coś znajdziemy. Zobaczcie, trochę grzybków się nazbierało. Są jakieś zajączki, podgrzybki, kozaczków trochę. No tam, ale prawdziwka nie ma. Wszystkie prawdziwki mi zwinęli. <laughs> Dobra, ja dzisiaj się nastawiam na grzyby po prostu tylko i wyłącznie. Może nie tylko i wyłącznie, ale na śmieciuchy. To jest podstawa. A grzybki to dodatek, bo dlatego idę po grzybiarzach, bo myślę, że tam No, wszystkiego nie znajdą, wiadomo, że coś się tam trafi, ale idę po grzybiarzy, żeby pozbierać śmieci. Także się udaje. Już mam jeden wór i trochę tych węży leśnych. I idziemy dalej. Dobrze, koniec ględzenia. <laughs> Będzie fajnie. Idziemy dalej. I zostawili. O, wrzuciłem puszkę, ale takiego już przez chrząszcze <laughs> trochę zjadł borowik. O, widzicie tą nogę? Jaka zjedzona. Tu był. Ale wiecie co? Ja tu widzę jeszcze jednego. O. <laughs> A co? Też zjedzony troszkę. Ale ładny jest. Zostawili mi. O, nie tylko puchory i inne rzeczy. Dobra. A co tu? Zaglądniemy tu. Czy czegoś nie ma. Co wątpię. Ale wiecie, dzisiaj dla mnie ważne są, żeby pozbierać śmieci po nich. Dobra, zabieramy tego grzybka i lecimy dalej. Nie no, muszę wam to zobaczyć. <laughs> Muszę wam to pokazać. O, tu jest jeden jakiś maluch. Tak, spróbujemy go wyciąć. O, ceglastopory. Tak. Ładnie. Tu zobaczymy. <laughs> Zobaczcie, jaka rodzinka. Jaka piękna rodzinka. Zobacz. Zobacz. Będziemy wycinać po kolei. O, te dwa najpierw. Zobaczcie, jakie ładne. Teraz te trzy. Spróbujemy jakoś. Tak, ciach. Ciach. I ciach. Proszę. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Jak ładnie. Jeszcze się tu porozglądam. Czy tu czegoś nie ma? Nie postawiłem? Nie. No jak tu nie widzieli, no to może jeszcze tu jakiś będzie. Tylko powolutku. To się... O. No, widzę. Widzę ciebie. <laughs> Radość. <laughs> Ale mam radość. Dobrze, tych śmieciuchów już nie mam tyle. Się zbiera powoli, ale przynajmniej nie będziemy się tu przewracać. To zobaczymy, jeszcze tu coś jest. Nie. Dobra. No to co? Piękniusie są.
Ładnie wyglądają. Pięknie. Pakujemy i idziemy dalej. No powiem wam, nie mogę przejść obojętnie. No nie ma takiej opcji, powiem wam. Zobaczcie. Znowu. Znowu taki maluch. Co to jest? To nie. Ale tu jest. I tu jeszcze gdzieś widziałem. O, proszę. Wycinamy. Malucha. Tak. Tego wytniemy, a tego zostawimy. Tu jest jeszcze, widzicie, taki malutki. To ja go tutaj zostawię. Niech sobie to rośnie. Ale tu jest jeszcze jeden. Wytniemy go. O. <laughs> Czyli znowu są trzy. Takie ma. O, cztery, bo to jest jakiś. Zobaczcie, głowę ma zrośniętą. Ładne maluchy, co? Podobają mi się. No patrzcie. I tak powoli. Ha. Nie spodziewałem się, że po prostu pójdę sobie tędy i takich maluchów fajnych nazbieram. Borowiczków. Śmieci to się spodziewałem, że będą, ale że takie piękne grzybki to raczej nie. Dobra, idziemy dalej. No to powiem wam, <laughs> już jestem pełnia szczęścia, że tak powiem. Zostawili mi, wiecie co mi zostawili? Zobaczcie sami. Jaki piękny, prawdziwy. Jaki piękny mi zostawili. Nie spodziewałbym się naprawdę. A nic, trzeba go ściąć. Zdrowiutki. Taki piękny się mi zostawili, no. <laughs> Piękny, prawdziwy. Piękny. Ładny. Do koszyczka. Tu daję śmieci z tej strony na razie, <laughs> a to tu. Dobra. Idziemy dalej sobie poszukać, no nie? Może jeszcze coś się trafi. <laughs> Ale piękny. Naprawdę. Nie, ten spacerek mi się udał. I śmieciuchy, i grzybki. No nie, no rewelacja, naprawdę. Ares leży. Śmieciuchów już się nazbierało, muszę poprzerzucać. Leżeć. Leżeć, Ares. Leżeć. No, grzybiarze chodzą. Śmieciuchów już jest tyle. Co? Nie, tam parę, ja więcej śmieci mam jak grzybów.
No. Wyniki. A wiecie, że ja... Dobra. No, lubię tak poglądać sobie, są... Patrzcie, ile muchomorów, ale zobaczcie. Ja sobie tak schyliłem się. Teraz nie mogę na razie rwać, bo tam idzie grzybiarz. I tam jest jeden borowik. I tam dalej widzę jeszcze jednego borowika. Tak, także dwa tu na pewno są. Bo ja lubię tak pod te choiny tam gdzieś pooglądać. <laughs> Dobra, idę je zerwać, co? Już poszedł? Dobra, już poszedł trochę dalej. Okej, to idziemy, co? Razem pójdziemy. Zobaczcie, bo tu jest tyle trujących. Gdzie on tu jest? A, tu jest. Zobaczcie, jaki piękny. Widzicie to? <laughs> Ucinamy. Piękniusio. Patrzcie, jaki piękny. Powinien być zdrowy. Tu jest takie tylko przybarwione, ale powinien być zdrowy. Tak? Idziemy teraz jeszcze tu poszukać, tak? Patrzcie. Zobaczcie, tu mam jeszcze jeden. Jakbym się nie schylił pod te choiny, to by nim było nic. Ucięty, ucięty. Drugi. Jaki piękny. No nie spodziewałem się dzisiaj. A co chwilę mi jakiś grzybiarz mija i... A jest coś, a jest to, <laughs> tamto. Dobra, jest okej, ale wiecie, o co chodzi. Patrzcie, ile jest trujących. Muchomorów tu ile jest. Ale wiecie, między tymi muchomorami zobacz, jaki piękny stoi jeszcze. Piękny trawis. Ucinamy. Dobra, ucinamy. <laughs> I to mi się podoba. To jestem zaskoczony dzisiaj. To po prostu jest tyle grzybiarzy. Ja jeszcze tutaj prawdziwki zbieram. No to jest... Jestem w szoku, naprawdę. Dobra, to ja idę do koszyka. Wsadzę to do koszyka. Tak. O, gdzie one są? <laughs> Ja bym się pogubił tu teraz. Ale patrzcie, jakie trzy piękniusie. Nóż tu wezmę. Spróbuję je do ręki. Do jednej ręki wziąć. Okej. Dobra. Wiecie co? Te śmieci muszę do worka już dać. Takie piękności. Dobra. Ares leży, a my zaraz pójdziemy dalej.
Ale sobie odpoczywa. Ja znalazłem teraz takiego. Przesypałem śmieci tu. Ale coś tam widzę chyba jeszcze. Czy mi się wydaje? Nie, wydaje mi się. Bo tam był gniewusek. Mówię, zajrzę jeszcze, ale nie, to jest jakiś liść chyba. To ja już teraz przepakowuję to. Idę jeszcze tu chwilkę pochodzić. I zobaczymy. Idziemy tam, gdzie grzybiarze chodzą. <laughs> Zobaczymy. Śmieciuchów czy zostawili, czy jakiegoś grzybka dla mnie znowu zostawili. Ale te są piękne. No to lecimy. No dobra. To zrobimy podsumowanko. <laughs> Zobaczcie, chodziłem sobie tam, gdzie grzybiarze chodzą. Zazwyczaj tak nie chodzę. Rzadko. Ale zobaczcie, jakie ładne nazbierałem. No rewelacja. Dużo gniewusków. Prawole 4. Czerwone. Zobaczcie, ile gniewusków. No tak do koloru, do wyboru. Powiem wam. No rewelacja, takie prawdziwki. No Aresek, patrzcie. Ares, pokaż się. <laughs> Szukaj ładnie, szukaj. <laughs> Dobra, leż sobie, leż. No teraz tak, rozpakowuję to, co tu mam. Daję do tego woreczka. Z plecaka też wyjmuję, wszystko tu przerzucę. No i uciekam powoli do samochodu. No, pójdę jeszcze sobie po drodze na te pomarańczowe maślaczki zobaczyć. Jakby coś było godne, to jeszcze wam dogram, dogrywkę zrobimy taką. W każdym razie ja już się będę z wami żegnał. Jak się podobało, to subskrybujcie, <laughs> lajkujcie i komentujcie. <laughs> O kurde, powiem wam, już się trochę nachodziłem. No aha, w plecaku mam jeszcze te śmieciuchy. Dobra, to zaraz będę ściągał. Wszystko damy tutaj do tego. No i tu będziemy znosić te śmieci. No zobaczymy, czy nam wezmą, czy nie. No grzybków też jest. Jestem zadowolony z tych prawdziwków, to <laughs> naprawdę to już jest mistrzostwo świata, no. Myślałem, że nie nazbieram dzisiaj, mówię, idę tymi drogami takimi, tam gdzie grzybiarze chodzą, to tam będzie wszystko zbierane. Pozbieram za nimi po prostu te śmieciuchów. No widzieliście, ile było śmieciuchów. Przy okazji te węże oczywiście wziąłem, no bo trzeba je tutaj transportować, w końcu je wywieźć. No ale czas pokaże, jak to wszystko będzie wyglądać. Także no, dziękuję wam, żeście byli ze mną <laughs> na takim spacerku. Jak będzie coś ciekawego, jakiś fajny prawdziwek, to dogramy. <laughs> No, nie zapomnijcie o tym, <laughs> o dzwoneczku, żeby przycisnąć u mnie, to, bo jak będzie następny film, to dostaniecie wiadomość, że jest następny film i będziecie mogli oglądać. Jak chcecie oczywiście. Dobra, no to pa pa. Do następnego. Trzymajcie się.